Witajcie, pora po raz kolejny zawitać do odległej galaktyki. Tym razem zapukamy do ukrytej mandaloriańskiej kuźni i przyjrzymy się pracy tutejszej zbrojmistrzyni. Wszystko dzięki nowemu zestawikowi LEGO Star Wars siedem pięć trzy jeden dziewięć Kuźnia Zbrojmistrzyni Mandalorian. Zestaw nawiązuje oczywiście do popularnego serialu o przygodach najlepszego ojca w galaktyce. Kuźnię oglądało się już w pierwszym odcinku i była to całkiem klimatyczna lokacja. Fajnie, że urobili ją w zestaw LEGO. Nieźle mnie on zaskoczył, bo szczerze mówiąc nie spodziewałem się akurat tej sceny jako zestawu, ale proszę bardzo, czemu nie? Jako fan Mandalorianina ucieszę się ze wszystkiego związanego z tą produkcją. Jedyna konstrukcja, jaką zawiera secik, obejmuje zabudowę wewnątrz kuźni razem z jej wyposażeniem, urządzeniami i narzędziami. Model jest teoretycznie jedną całością, ale jego komponenty składowe są scalone za pomocą połączenia klipsowego. Dla wygodniejszej prezentacji pozwolę je sobie teraz rozdzielić. Pierwsza składowa zawiera piec do przetapiania sztabek beskaru na elementy opancerzenia i uzbrojenia. Znalazło się też tutaj miejsce na kącik czysto relaksacyjny, mianowicie dwa siedziska połączone z niewielkim stolikiem, na którym umieszczono jeszcze mały pojemnik, nie wiem, jakąś powszechną puszkę gwiezdnowojennego picia albo kanister z paliwem, no można to sobie dowolnie zinterpretować. Dwa ludziki mogą sobie przysiąść przy stole i prowadzić konwersację. Samo palenisko, o ile można użyć takiego słowa w wypadku nowoczesnego urządzenia z innej galaktyki, wygląda efektownie. Podświetlenie okręgu symbolizują naklejki, no niezbyt wygodne do naklejenia z uwagi na wykrzywiony kształt, ale idzie sobie poradzić. Palnik wykonano z pomocą tych miniaturowych płomyczków świec, tylko że niebieskich. Powyżej na technikowym pałąku zawieszono taki jakby okap, <laughs> no nie wiem jak to nazwać inaczej. Wokół urządzenia umieszczono także uchwyty na narzędzia, młotek i wielką sześcienną szuflę, narzędzie używane do wkładania w ogień sztab beskaru, symbolizowanych oczywiście przez standardowe legowe sztabki, tyle że w kolorze Pearl Dark Grey, także można się bawić w rzemieślnika, sztabka do szufli i siup, przetapiamy. W sumie jedyne, co mi nie pasuje w tej konstrukcji, to ten goły technik trzymający okap. Średnio to wygląda, gdyby tylko położyć jeszcze na nim jakieś kafelki, no to wyglądałoby to na lepiej wykończone. Druga część modelu to zakrzywiona ściana, przy której umieszczono resztę wyposażenia kuźni i kilka niedokończonych wyrobów. Całkiem z lewej mamy ustawiony pionowo-laserowy palnik do kształtowania elementów z beskaru, na górze wajcha, niebieska kropeczka naturalnie symbolizuje wygaszony laser, na, nazwijmy to trochę na wyrost kowadle, położono jeszcze jedną sztabę beskaru, obok znajduje się prosty panel sterujący w postaci dwóch skosów ozdobionych naklejkami. Ech, kiedyś by takie klocki po prostu zadrukowano, mówi się trudno. Mamy tu jednak jeszcze jeden bardzo fajny zadrukowany element, mianowicie przezroczysto-niebieski walec z wizerunkiem Mandalorianina, czyli po prostu holograficzna projekcja, innymi słowy Skype świata Gwiezdnych Wojen. Nie wiem, czy taki klocek wystąpił gdzieś jeszcze w Razor Creście na przykład, czy gdzie indziej. W każdym razie fajny gadżet idealny do kreowania własnych Star Warsowych scenek. W centralnej części zabudowy stoi sobie pancerna szafka z kodem cyfrowym, wklikiwanym za pomocą guzików na malutkim panelu. No trochę dziwne, że nie zagospodarowano tych studów wokół niego, ale trudno. Znalazło się też miejsce na szczotkę, zwykłą legową szczotkę, no cóż, Po skończonej pracy wypadałoby w końcu zamieść swoją pracownię. Niby trochę niepasujący tutaj element, ale ja osobiście lubię, gdy w zestawach Star Wars pojawiają się klocki kojarzone z innymi seriami. Daje to wtedy poczucie jakiejś takiej stylistycznej jedności z resztą LEGO. Warto też odnotować obecność jednego z symboli Mandalorian, czaszki mytozaura umieszczonej nad wejściem. Szafkę można łatwo odczepić od podstawy, a górną sekcję otworzyć, odsuwając drzwiczki na boki. Wówczas ukaże się wnętrze, będące jednak jedynie naklejką. Widać na niej obcęgi i szufladki na dodatkowe narzędzia. Wolałbym tutaj jednak przyczepione normalne klocki niż symbolicznego przylepca. No trudno. Dół szafki tworzy para szarych skrzynek, które także staną przed nami otworem, kiedy zdejmiemy górną część. Wewnątrz mieści się jeszcze jedna, trzecia już sztabka beskaru oraz trochę uzbrojenia, srebrny blaster i detonator termiczny. Także trochę tych poukrywanych akcesoriów tutaj mamy. Całkiem z prawej znalazło się miejsce na półeczki z niedokończonymi jeszcze wyrobami. Mamy tutaj mandaloriański hełm bez żadnego nadruku, zatem pozbawiony wizjera, no można założyć, że nie został jeszcze on wydrążony. Trudno powiedzieć, co ma symbolizować postawiona do góry nogami łyżwa. Najprawdopodobniej jakiś jeszcze dodatkowy element opancerzenia. Z tyłu nie masz nic ciekawego, no może z wyjątkiem drugiego emblematu z rogatą czachą. Prawdziwymi gwiazdami zestawu i chyba powodem, dla którego większość osób go kupi, są piękne minifigurki, idealne do uzupełnienia oddziałów legowych Mandalorian. Mamy tutaj ponownie głównego bohatera serialu, Dina Djarina, oraz dwie postacie dotąd niewydane w minifigowej formie, mandaloriańską zbrojmistrzynię oraz Paza Vizlę. Din to dokładnie taka sama minifigurka, co w wydanym początkiem roku zestawu Kłopoty na Tatooine, z tą tylko różnicą, że tutaj nie posiada pelerynki, tylko jetpack, który otrzymał z końcem pierwszego sezonu. Jak już wspomniałem w recenzji Kłopotów na Tatooine, bardzo ładny minifig, perfekcyjnie ochwycający wygląd postaci, razem ze szczegółowymi nadrukami na ramionach. Tym sposobem mamy już dwóch Dinów. No i nie szkodzi, może robić za brata bliźniaka pierwszego, żeby Grogu miał wujka. Na wyposażeniu ponownie pistolet i charakterystyczny karabin, którego legowy mini model niezbyt mi się podoba, no ale przyznaję, że tak charakterystyczny kształt ciężko oddać w legowej miniaturze. Zbrojmistrzyni to postać, którą bardzo chciałem mieć w legowej formie i już pomału zabierałem się do zbierania pomysłów na jej customową figurkę, aż to nagle dostałem oficjalną wersję i jestem z niej bardzo zadowolony. Jedna z tych postaci, które mają tylko kilka kwestii i pojawiają się rzadko, ale ujmują tą nutką tajemniczości wokół nich. No i jeszcze ta badasowa sekwencja walki, w której rozłożyła szturmowców używając tylko młotka i obcęgów. Jedna z moich ulubionych scen w serialu. Minifigurka ma ten charakterystyczny złoty hełm z niewielkimi różkami. Jest to oczywiście rekolor hełmu Mandalorianina z frakcji wiernej Darthowi Maulowi, dostępnego w innym zestawie. Tutaj pasuje idealnie na kask zbrojmistrzyni. Do trzymania pani Kowalowa dostała młotek i prosto zrobione obcęgi. No oczywiście ładne nadruki z obu stron ciała i na nogach. Troszeczkę tylko żałuję, że ten futrzany płaszcz, który miała zarzucony na plecy, jest jedynie nadrukiem. Bardzo fajnie tutaj pasowałby na przykład ten futrzany kołnierz z minifigurki Kravena z Marvela, no tylko wtedy chyba nie dałoby się założyć hełmu. Szkoda, ale i tak świetna minifigurka ciekawej postaci. No i wreszcie Paz Vizsla, postać wcześniej znana po prostu jako Heavy Infantry Mandalorian. No w sumie sam dopiero niedawno ogarnąłem, że był on członkiem klanu Vizsla, dobrze znanego fanom Clone Wars. Też postać, która zalicza epizodyczny występ, ale został zapamiętany ze względu na charakterystyczny wzmocniony pancerz i kozacką ciężką broń. Minifigurka znowuż bardzo ładna, wybitnie mi się podoba pancerz ozdobiony dodatkowymi nadruczkami, o ile się nie mylę rekolor zbroi Wreckera z zestawu ze statkiem Bad Batch. Znowu figurka, za którą już sam się powoli zabierałem, robiąc to taki po prostu custom.
Ale spoko, od przybytku Mandalorian głowa nie boli. Figurka bogata w szczegóły, ma zmontowany z kilku klocków ten charakterystyczny plecak z zasilaniem do broni. Niestety ta ostatnia zawodzi na całej linii. Ten fantastyczny ciężki karabin tutaj został potraktowany bardzo po macoszemu. Ot technikowy łącznik nanizany na pistolet. Nic specjalnego, a wręcz wygląda to biednie. Rozumiem, że faktura tego elementu miała oddać trzy lufy broni, ale po prostu no nie wygląda to najlepiej. Na pewno zbuduję tutaj jakiś bardziej efektowny zamiennik. A tak kolega prezentuje się bez pancerza. Również efektownie. Po prostu ikoniczny kształt mandaloriańskiej zbroi. Wszystkie trzy minifigi mają czarne, bezosobowe łebki. No i spoko, daje to radę, bo Mandalorian i tak najczęściej oglądamy w hełmach, więc aparycja ludzików jest kompletnie nieistotna. Jedyne co to trochę mnie jednak dziwi czarny łebek dla Dina. Skoro i tak widzowie Mandalorianina wiedzą od dawna, jak wygląda, no to już mogliby mu dać tę nową, spersonalizowaną mordkę. No ale widać chciano te ludziki jakoś zunifikować i jak wszyscy są beztwarzowi, no to wszyscy. A tak prezentuje się teraz mój mały oddział mandaloriańskich wojowników, gdyż ponieważ tak każe obyczaj. Zestawik stanowi bardzo przyjemny playsecik z fantastycznymi figurkami. Myślę, że dla fanów serialu jest to pozycja obowiązkowa. Zawiera nie tylko kolejnych bohaterów debiutujących w minifigowych formach, ale też pokazuje bardzo charakterystyczną lokację z serialu. Myślę, że to świetny deal, zwłaszcza dla tych, którzy nie zainwestowali w kłopoty na Tatooine. Teraz mają oni szansę nie tylko pozyskać głównego bohatera, ale też dobrze zapamiętane postacie epizodyczne. Zabudowa w zupełności spełnia swoją funkcję. Może przydałoby się tutaj jeszcze troszeczkę więcej akcesoriów, jakieś dodatkowe narzędzia i, no, i tym podobne, ale już to, co jest, satysfakcjonuje mnie i myślę, że model, rozbudowany czy nie, będzie stanowił fajne tło dla mojej mandaloriańskiej ekspozycji. Polecam Star Wars maniakom, dziękuję za uwagę i do następnego razu. Niech moc będzie z wami.